Cześć, witam Was na nowym odcinku z Geometry Dasha. Jest to drugi odcinek z tej serii i już, prób- już dzisiaj nagrywałem, nawet przed chwilą nagrywałem odcinek z Geometry Dasha, tak próbowałem przejść Jumpera, ale to było takie nudne, że po prostu nie wstawię tego do YouTube'a. No, chyba nie bym chciała się oglądać, jak wywalam się co chwilę w Jumperze na, na tym. No, dziewięć minut próbowałem przejść i dałem radę, ale nie najlepiej mi poszło. Dobra, lecimy z pierwszą mapą. Nie wiem, skąd tę mapę, czemu grałem, bo jej nie pamiętam, ale nazywa się Dreamland. Spróbujmy, fajnie wygląda. Tak, ale ogólnie powiem wam teraz tak szczerze. Wywaliłem się dlatego, że przytrzymałem palec na ekranie, ale to tak w rogu, że zablokowało mi skok i nie mogłem jak w ogóle kliknąć, więc mam nadzieję, że już mi się to nie stanie. Ej, fajna jest ta mapa, naprawdę. Oj. Dobra. Tak chciałem już wyjść z niej, więc lecę do kolejnej. To już będzie trudno, jakiś speed racer. O, tak. Tak. Wy... No chyba se żarty robicie, że... Ej, co? Ja nawet nie wiem, co ja zrobiłem, ja teraz klikałem byle jak. Co? Ej, co? Tu jedno, o. Oho! Chyba rozumiem. A jednak nie. A, roz... Trochę rozumiem, ale po prostu źle klik... W, zły... w złym momencie kliknąłem, no. Nie, nie! Wychodzę z tego. Idziemy U F O Madness znalazłem. Co jest? O.
Na festa do fim de semana.
Co jest? <laughs> O. I to było utrudnienie. A to Amazing Art. A nie mogę górą. O nie. On mi przeszkadza? O, teraz nawet tak też się da. No okej, ciekawe. Fajna mapa. Ale trochę nie wiem, o co się dzieje. Dobra, ja chcę Amazing Art. I to też, dobra.
Dobra, teraz już rozumiem. Piękny, amazing rysunek. Naprawdę piękny. Nie, ale chyba... Na... A czekajcie. A samo to? O, tak będzie najlepiej. U F O się mega fajnie gra. Dobra. No według mnie to mi dobrze idzie. No i żeby krakał. Crouch time. Zobaczmy. Przetestujmy tą mapę. Aha. No ale ta mapa w ogóle nie jest trudna, ale jeżeli ma tak wykonać, wyglądać do końca gry, to ja ją na spokojnie zrobię, ale okej. O nie, chyba, chyba już coś się zmieni. O, fajne. Przynajmniej mam, przynajmniej mam nadzieję, że jest taki fajny, jak wygląda. Bo wygląda na coś łatwego. O nie, nie, proszę. Co tu się dzieje? Ej, teraz to już serio mogę odpaść. Nie. O, proszę, dobra, koniec. Nie. Jej. Dobra. Lecimy do następnej mapy. Teraz lecę z Endlessem i będę też oceniał mapy. O, szybszy jestem chyba? Game dwa, okej. Nie, no nie gadaj, że to będzie tak wyglądać. A, nic nie mówiłem. A te kostki bruku? Nie, one nie biją, ale dobra. Mapę chyba oceniam. Szczerze sześć na dziesięć. A skalę trudności to zaraz powiem. Skula-, skala trudności to dwa na dziesięć, tylko po prostu ja nie umiem grać. Adrift, tak się nazywa następna mapa. I zobaczmy, co tu będzie. Wygląda, jakby była mega trudna. Znaczy tak w tle, ale tak to trudno na razie nie jest, bo co będzie później, to nie wiem. Przyjemnie.
Kurde. Myślę, że już przegram, ale na szczęście nie. Mega fajna mapa, podoba mi się. Też jest taki trochę pod, pod moje doświadczenie, czyli łatwa, bo, bo nie umiem zbyt grać w Geometry Dasha. Ale dobra. Nie, że ja to zrobiłem. Te klocki mnie straszą. Oho, już rozumiem. Mapę oceniam dziewięć na dziesięć. Bardzo fajna. Skala trudności to też cztery na dziesięć. Ksatagarasu. Jest to Extreme Demon, więc raczej ucieszę się, jak zrobię dziesięć procent. Oj, ja się ucieszę, jak zrobię dwa procent. Oj. No jest super. jeden procent! Ło, jestem mistrzem tej gierki. Ojej, oj. A te kolce są dla ostroju, bo ja na przykład czasami nie odróżniam, czy coś jest dla ostroju, czy to zabija naprawdę. Widzę, że też trochę nie mogę tu wycelować. Nie no, mnie te rzeczy dla ostroju trochę straszą i przez to... Dobra, dwa procent jest wykonalne tutaj naprawdę. No to był jeden procent dalej? O tak można jeszcze iść inną drogą, ale dobra. Mapę oceniam. Ogólnie wygląd jest mega fajny i oceniam go z dziewięć na dziesięć, a skala trudności to siedem na dziesięć. Może jednak dziewięć na dziesięć. High score. Lecimy. Test. O! Coś łatwe. No w sumie tak wiedziałem, że to będzie łatwe. To jest normal. Tu. No szczerze, fajne, fajne, fajne. Dadolex. <laughs> Dadodek. O! Ej, mega fajne kolory się zmieniają, kurde. Super mapa.
Czemu? Ej, ale akurat nie wiem, po co ja się tak zmieniam w duże, małe. To dla wyglądu. Oj! Szczerze, to nie, że jest trudne, tylko jak gram w to pierwszy raz i nie wiedziałem, co tam się dzieje. W sumie to dalej nie wiem, ale wydaje mi się, że jestem tym takim palcem, w sensie u mnie, bo ja mam takiego skina. Mi się wydaje, że to to jest właśnie. I co teraz będzie? Dobra, to teraz do góry nogami. Teraz już pamiętam trochę. Teraz tu trafić. O! Akurat to zapomniałem, że będę tym U F O. O, dobra. Mapa bardzo fajna, kolory się zmieniają tu ładnie. Mapa oceniam dziewięć i pół na dziesięć. Skala trudności to z dwa i pół na dziesięć. Lecimy do następnej mapy. Szok. Przynajmniej tak czytam po polsku, nie wiem, to się czyta. O, Danolex. To jest chyba ten typ sam, co, od który grałem wcześniejszą mapę. I on chyba wydaje mi się, że umie robić mapy, bo to jest już naprawdę ciężkie. Trochę nie wiem, co tu się dzieje. Chwilę podszkolę się i może mi lepiej pójdzie. Trochę grałem, ogólnie mapa jest po prostu ciężka, więc musiałbym bardzo długo grać, żeby się tu tak podszkolić, ale tak to mapa jest fajna. Mega fajne efekty tu są zrobione. Tak, tak są zrobione, że czasami nawet nie wiem, co tu się dzieje po prostu. Dobra. Mapę oceniam tak może z osiem na dziesięć, a skala trudności to mm, sam nie wiem, z pięć i pół na dziesięć. Ogólnie wiem, że nisko oceniam, ale po prostu jestem słaby i dla mnie ogólnie tak. Po prostu mówię. Lecimy do następnej mapy. Phantom. To jest kolejna mapa. Co? A potem myślę, że to będzie jakoś inaczej wyglądać. A chciałem spytać, chciałem powiedzieć, że zobaczę, co się stanie później, jak na przykład nie zbiorę tej główki, co była na początku, a jej się chyba nawet ze- nie da nie zebrać. Ej, fajne. Czym teraz jestem? O nie! No co to jest? Kurde. Dobra, robię ostatnią próbę, bo trochę długo to trwa ta mapa. Po tej chyba będzie jeszcze ostatni koniec odcinka. Choć chciałbym ponagrać więcej, ale też odcinki nie mogą być takie długie. Pum, pum. Fajna, mega fajna. Chyba najlepsza z tego odcinka.
Nie zebrałem tego, dobra. Mapę oceniam dziesięć na dziesięć, jest kozacka, bardzo mi się podoba. Ale trudność to już będzie z sześć na dziesięć. I to będzie chyba kolejna mapa i ostatnia. Tak, wybrałem bardzo trudną mapę I Spy, nie, I Spy with my little A. Dobra. To jest bardzo trudne. Oglądałem trochę, jak ludzie w to grali. I sam próbowałem tylko jedną rundę przed grą, więc mogliście zobaczyć, że chyba zrobiłem trzy procent. O, cztery procent. Ogólnie tu wiedziałem, że się szybko wywalę, więc mogę zrobić trochę więcej prób. A ja nawet nie wiem, co tu się dzieje. To oko wygląda trochę jak taki żelek, bo jest takie oko do jedzenia, taki żelek. <laughs> O, przeskoczyłem tamto. To, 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 to. Nie. Jeszcze ta mapa jest za trudna i tyle. To będą chyba moje dwie ostatnie próby. O, pięć procent. I teraz chyba ostatnia próba już. Nie wiem, jak ta mapa jest zrobiona, ale na pewno fajnie. Więc tym akcentem kończę odcinek i cześć!